Każda wielka produkcja zasługuje na swój sequel, prawda? Który zazwyczaj jest dużo gorszy od swojego poprzednika, ale no... Zobaczymy. W poprzednim odcinku o Eurowizji można powiedzieć, że wręcz wykrakałam. Mam szczerą nadzieję, że tegoroczna Eurowizja również przyniesie nam jakieś inne ciekawe dramy. Może tym razem znowu kogoś opęta. No i co? No i opętało. Nie wiem jak wy, ale ja tam osobiście jeszcze nie mam dość tematu Eurowizji i to wcale nie tak, że jestem po prostu jak zwykle spóźniona z kolejnym tematem, ale no, musicie się po prostu do tego przyzwyczaić, tak? <laughs> Poza tym cały jeden widz domagał się kolejnego odcinka Eurowizji, więc no, skoro lud tak każe, tak, to ja nie mam innego wyboru, tak? <laughs> Jak to mówią, pan każe, sługa robi, tak? <laughs> No dobrze, ale o czym to my będziemy tutaj dzisiaj rozmawiać? Jakiś czas temu zupełnym przypadkiem natrafiłam na ten kanał. I myślę, że już po samej nazwie możemy zorientować się, w jakie rejony trafiliśmy. Otóż jest to kanał prowadzony przez dwójkę katolików, ale takich, wiecie, najka type katolików, <laughs> czyli no powiedzmy o dość skrajnych poglądach. Kanał ten prowadzony jest przez małżeństwo Ludwika i Natalię. Z jakiegoś powodu to znowu jest Natalia, cóż za przypadek. I na ich kanale możemy znaleźć takie treści jak na przykład Katoliczko, nosisz spodnie? Szatan się cieszy. Albo czy katoliczka może nosić kostium kąpielowy? To odbiera kobiecie godność. No także myślę, że już doskonale wiemy, w jakich klimatach jesteśmy. Dziś jednak skupimy się na moim ulubionym temacie, czyli...
Szatan na Eurowizji.
Tak, dokładnie. Szatan opętał Eurowizję znowu. W temacie Eurowizji zrobili oni aż trzy filmy, ale my dzisiaj skupimy się tylko na dwóch z nich. I może zaznaczmy tutaj sobie bardzo ważną rzecz na samym początku. Ja nie mam zamiaru tutaj śmiać się z ich wiary, czy z samego tego faktu, że są wierzący. Ja osobiście nie jestem, ale nie mam zamiaru tutaj wchodzić w jakieś dywagacje religijne. Także nie mam zamiaru tutaj, nie wiem, wyśmiewać się z czyjejś wiary. Chciałabym tutaj skupić się na czymś innym, mianowicie na ich interpretacji występów na tegorocznej Eurowizji. I zaczniemy sobie od filmu Szatan na Eurowizji. To nie żart. Przerażający występ. Myślę, że każdy, nawet kto nie interesował się Eurowizją, widział chociaż część tego występu. No, wywołał on niemałe kontrowersje, dlatego w ogóle nie dziwi mnie to, że jest on tutaj poruszany. No, także zobaczmy, co mają tutaj do powiedzenia na jego temat.
Nie wiem, choć się domyślam.
Słuchajcie, to co się dzieje dziś na świecie jest przerażające i to co się dzieje w pseudomuzyce, bo muzyką tego nazwać nie można, no już woła o pomstę do nieba.
No tak, pseudomuzyka. Nie można tego nazwać muzyką, ponieważ mi się nie podoba, więc to od razu sprawia, że nikomu nie może się to podobać.
A w teoretycznie, mówię w cudzysłowie, najważniejszym konkursie piosenki występuje kobieta, Która jest przebrana za szatana, tańczy z szatanem drugim.
Rozumiem, że jest ona przebrana za szatana z samego tego względu, że jest ubrana na czarno, tak? Ja również jestem dzisiaj na czarno, dzisiaj nie róż, <laughs> dzisiaj wracamy do korzeni, więc jak wiadomo jestem szatanem wcielonym, ale to już myślę jest ustalone.
Nie jest to najprzyjemniejsza rzecz, najprzyjemniejszy występ, ale szokuje, ale lepiej to usłyszeć i zobaczyć w kontekście mojego komentarza, niż żeby ktoś miał to oglądać w oryginalnym filmie.
Mi się tam akurat ten występ bardzo podobał. Był zdecydowanie wśród moich faworytów. Kibicowałam bardzo, choć no domyślałam się, że ma małe szanse na wygraną. Oczywiście no rozumiem, że nie każdemu musiał się ten występ podobać, no nie każdy jest fanem takich mroczniejszych klimatów, tak?
Wystąpiła, tak jak mówiłem, w stroju, przebrana praktycznie za szatana, z czym się nie, nie kryje wcale, bo również w pewnym momencie jej występu zapalił się wkoło niej pentagram.
To jak się okazuje nie jest pentagram, tylko pentakl. Ja na przykład nie wiedziałam, że to ma jakąś różnicę między sobą, ale dowiedziałam się z tego filmu, bo ja to wiadomo, że w dupie byłam i na gównie się znam, tak? To już wszyscy ustalili.
Bambi siedzi w kręgu świec, a na podłodze wyrysowany jest pentakl. Jest to symbol ochronny, w rytuałach stanowi centralne miejsce mocy, z którego tutaj Bambi może koncentrować swoją energię. Jednak nie jest to pentagram, który w tradycjach okultystycznych jest używany do przywoływania energii, bytów czy nawet demonów.
A tak swoją drogą, to myślałam właśnie, że ten kanał Paranormalia będzie dla mnie takim, wiecie, content potential, no bo wiecie, magia i tak dalej, to są moje ulubione <laughs> klimaty, ale niestety, bądź w sumie stety, ta babeczka nie mówi nic takiego jakby odklejonego. I pomimo mojej takiej niewiary w te wszystkie magiczne rzeczy, no to ona w sumie nawet całkiem ciekawie opowiada. I ona też fajnie opowiada o tym, z czego się te wszystkie takie wierzenia wywodzą, więc całkiem ciekawe.
I oczywiście jest to swego rodzaju pewnie prowokacja, można tak powiedzieć, wiele osób tak będzie mówić.
No, jeśli chodzi o tą prowokację, no to na Eurowizji też chodzi przede wszystkim o to, żeby zrobić show. I im większe show robisz, tym w sumie lepiej dla ciebie, bo więcej osób o tobie mówi. Tak jak na przykład w przypadku tego występu, też byśmy o tym tutaj teraz nie rozmawiali, gdyby nie to, że wywołał on kontrowersję, tak?
I zaraz wam przytoczę, jakie teksty w ogóle w tej piosence szły, fragmenty, bo nie polecam wam tego słuchać, ale jest to ewidentne nawiązanie do szatana i nawet nie ma co tutaj dyskutować. Refren, no przytoczę wam tłumaczenie na język polski, szedł tak. Ja, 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 czyli skupienie na sobie, jak wiemy, pierwszym grzechem szatana jest pycha, skupienie się właśnie na sobie przeciwko Bogu.
No, ciekawa teoria. To wcale nie tak, że w wielu piosenkach się stosuje taki zabieg na przykład powielania jakichś słów, bo na przykład pasują one do melodii albo lepiej brzmią w taki sposób. I to jest ewidentne nawiązanie do szatana, bo mówię ja, ja, ja. <laughs>
I teksty typu jestem pogrzebany w moim nieuchronnym smutku brzmi jak dokładnie motto szatana i wszystkich, którzy trafili do piekła, dlatego że te osoby, które trafią do piekła, tak jak było w boskiej komedii Dantego napis nad bramą do piekła, porzućcie wszelką nadzieję wy, którzy wchodzicie. No piekło jest miejscem nieustającego smutku, szatan jest postacią, która jest pogrążona w nieustającym smutku i który nie może z tego smutku wyjść i chce wszystkich w ten smutek wprowadzić.
A jest taki koncept, że można być pogrążonym w smutku, nie wiem, z różnych powodów i niekoniecznie... Co mi tu lata? I niekoniecznie trzeba nawiązywać tym do szatana. <laughs> Wiecie, no, ludzie bywają smutni. <laughs> Zdarza im się. Niektórzy częściej, niektórzy rzadziej, no ale zdarza im się być smutnym. I czasami tworzą piosenki o tym, <laughs> że są smutni. I nie musi to wcale nawiązywać do bram piekieł.
I również pochwalanie grzechów takich jak kradzież, dla twojej miłości błagałbym, kradłbym. Takie są tam teksty.
<laughs> O matko. Pochwalanie grzechów jak kradzież. Sprawdźmy, co jest w tym tekście. For your romance I beg, steal and borrow. To wcale nie tak, że oznacza to, że po prostu dla twojej miłości zrobiłabym wszystko, co tylko pragniesz. <laughs> I tak się po prostu mówi czasami. To rozumiem, że y, Michał Wiśniewski w swojej piosence A wszystko to, bo ciebie kocham, namawia do samobójstwa. Mam takie wrażenie, że on tutaj po prostu jakby postawił sobie tezę, że przez imidż sceniczny Bambi, który jest właśnie taki mroczny i nawiązuje do szatana przecież, no bo jest na czarno i ma rogi, <laughs> a jak już ustaliliśmy, kto ma rogi? Diabeł. <laughs> Więc pod taką tezę jakby dopisuję sobie, o czym jest ten tekst. Że właśnie nawiązuje on do szatana, mimo że w sumie można być po prostu smutnym i śpiewać o tym, że jest się smutnym.
I w ogóle tytuł tej piosenki. Tytuł tej piosenki to jest Doomsday Blue, co Google tłumacz tłumaczy mi jako blues dnia zagłady, a w tekst na tekstowo kropka p l, jak mamy tłumaczenie, to podaje to jako nieuchronny smutek. To jest po prostu motto szatana. Nieuchronny smutek, który w piekle czeka każdego. I czy coś takiego waszym zdaniem powinno się śpiewać? Oczywiście, że nie.
<laughs> Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie można śpiewać o tym, że jest się smutnym. Ja myślę, że powinniśmy zdelegalizować całą twórczość Lany Del... Trudne słowo. Lany Del Rey, <laughs> ponieważ ona to, wiecie, Summertime Sadness i tak dalej, ona to jest wiecznie smutna. Więc no, nie można śpiewać o tym, że jest się smutnym, bo jest to motto <laughs> szatana.
I przy tej okazji trzeba powiedzieć jedno. Wolność sztuki rozumiana w ten sposób, że można wychwalać rzeczy najgorsze, bo nie ma gorszej rzeczy niż trafienie do piekła dla człowieka, nie ma niczego gorszego niż szatan. Szatan jest po prostu złem. Nie można przedstawiać szatana w jakimkolwiek pozytywnym kontekście, dlatego że szatan jest złem.
Ale w jaki sposób ona wychwala szatana poprzez ten występ? Samym swoim wyglądem? Tym, że jest tak yy, ucharakteryzowana? Tutaj nie ma jakichś, nie wiem, pochwał szatana czy coś takiego. Jak już mówiłam ostatnio, to, że jakiś artysta swoją twórczością nawiązuje yy, czy to do satanizmu, czy do okultyzmu, czy do magii, czy do czegokolwiek, to nie musi od razu oznaczać tego, że jakby sam artysta w sobie jest opętany, czy że jest, nie wiem, ucieleśnieniem szatana. Artyści inspirują się rozmaitymi rzeczami i wplątują to w swoje utwory. I tak, owszem, występ Bambi jest nacechowany wieloma symbolami. Nawiązuje właśnie czy to do czarownictwa, folkloru. Są tutaj różne właśnie symbole, na przykład symbole celtyckie, jakieś runy. A co do samego tekstu tej piosenki, no bo ja rozumiem, że nie każdy musi być jakiś zajebisty w interpretację tekstu, tak? Ja sama nie jestem w tym jakaś super. Jak były jakieś, nie wiem, interpretacje wiersza na polskim, to o Boże, nienawidziłam tego.
Ale jak na przykład nie wiemy, o czym artysta śpiewa, to możemy to sobie wygooglować na przykład. Mamy internet w dzisiejszych czasach. To możemy na przykład sprawdzić sobie, co autor faktycznie miał na myśli. No i ja wyczytałam, że są dwie interpretacje. Jedna to jest taka, że opowiada o takiej, wiecie, niespełnionej, nieodwzajemnionej miłości, a druga interpretacja to taka, że jest to takie swego rodzaju poradzenie sobie z wykorzystaniem seksualnym, rzuceniem klątwy na tego oprawcę, którą może w tym wypadku symbolizować ten demon, z którym ona tam walczy potem na końcu. No ale wiecie, tego nie było napisane na tekstowo kropka p l, to <laughs> ciężko trochę.
Czy w jakikolwiek sposób powinno się móc publicznie pochwalać szatana, w jakikolwiek sposób na- śpiewać tego typu piosenki? Oczywiście, że nie.
No oczywiście, że nie można śpiewać tego typu piosenek, ponieważ można śpiewać tylko o tym, co ja popieram. <laughs> Bo jak ktoś śpiewa o czymś, czego ja nie popieram, no to wtedy wiadomo, jest źle. Wiecie, że na przykład sztuka ma z założenia wywoływać emocje i to niekoniecznie pozytywne emocje. Jeżeli jakiś występ czy jakikolwiek twór artystyczny sprawia, że czujemy się niekomfortowo, jak na przykład patrzymy na coś i to wywołuje u nas ciarki, czy jakiś niepokój, czy właśnie smutek, no to może właśnie dobrze. Może o to artyście chodziło, żebyśmy się tak czuli. I oczywiście ja doskonale rozumiem, że nie każdemu taki występ musiał się podobać, bo no gusta są różne, tak? Po to na przykład się o danej sztuce dyskutuje i wymienia jakieś swoje poglądy. Ale to, że coś nie jest zgodne z naszymi wartościami w stu procentach, nie oznacza, że jest od razu złe. Czy na przykład, że nie wiem, takiej sztuki nie powinno się w ogóle tworzyć. I ja wiem, że tutaj mógłby pojawić się argument o obrazie uczuć religijnych, czy o tym, że ona właśnie czci szatana. No ale moim zdaniem tutaj nie ma żadnych, nie wiem, obrazoburczych rzeczy. Ona, yy, nie wiem, nie pali krzyża na scenie. Rozumiem ten argument doskonale w przypadku takim, jak na przykład Nergal kiedyś darł Biblię na scenie. No to, to tak, to faktycznie może obrażać czyjeś tam uczucia religijne.
W pozytywnym kontekście przedstawianie największego zła i najgorszej zagłady człowieka, jaką jest trafienie do piekła. Z tym żartów nie ma. I żaden artysta nie powinien mieć prawa czegoś takiego robić.
Czyli rozumiem, że na przykład twórczość yy, Walaszka też jest do wyjebania, bo przecież powstał serial Egzorcysta, no a tam co, no diobły są i do piekła się trafia.
Konkurs Eurowizji promuje również inne rzeczy. Ta kobieta miała również flagę osób transseksualnych tak zwanych i no, polska reprezentantka na Eurowizję, która promowała również flagę tęczową. Wiadomo, jakich środowisk.
No wiadomo jakich, tak? Tych najgorszych oczywiście. Oni są tak źli, że nawet nie można wypowiedzieć ich nazwy. No ale dobra, przejdźmy do drugiego filmu o Eurowizji na ich kanale. Tym razem tyczy się on zwycięzcy tegorocznej Eurowizji, czyli naszego ukochanego, kręcącego się talerza w mikrofalówce. Zwycięzca Eurowizji trafił do piekła No, zaraz się dowiemy, w jaki sposób on trafił do piekła, ale to jakby po kolei. <laughs>
Werdykt, który wczoraj zapadł na finale Eurowizji, wymaga tym bardziej komentarza, bo był to występ jeszcze znacznie gorszy od dwóch poprzednich, o których mówiliśmy już na naszym kanale.
Jeszcze gorszy niż samo ucieleśnienie szatana? To jest niemożliwe po prostu.
Tegoroczną Eurowizję wygrał niejaki Nemo Mettler. Jest on typowym dla Eurowizji muzykiem. Jego imidż sceniczny, jak możecie zobaczyć na filmiku, opiera się na fakcie, że w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ogłosił, że identyfikuje się on jako osoba niebinarna. Przytoczę Wam teraz tłumaczenie tekstu piosenki, którą on zaśpiewał oczywiście w języku angielskim. I choć łatwo jest tutaj pomyśleć, <laughs> że to, co on śpiewa, to jest w zasadzie jakiś niezrozumiały, nie mający znaczenia bełkot.
Niby, niby czemu bełkot? Nie wiem, jak dla mnie ten tekst jest dość zrozumiały. Ja znam piosenkę, gdzie tekst piosenki to bełkot, proszę bardzo.
Zupełnie, absolutnie tak nie jest. Ta piosenka jest doskonale przemyślana.
No, jest doskonale przemyślana. Ja też tak uważam, że jest doskonale przemyślana. Myślę, że jak artysta jakiś chce coś przekazać, no to owszem, tekst piosenki jest przemyślany, a przynajmniej powinien.
O czym jest ta piosenka? A idzie ona tak. Tak jak mówię, na pierwszy rzut oka ten tekst wydaje się być bełkotem, ale posłuchajcie, o czym on jest. Autor śpiewa tutaj o zerach i jedynkach, że jest między nimi zawieszony. Jest to oczywiste nawiązanie do logiki matematycznej, gdzie jedynka oznacza prawdę, a zero oznacza fałsz.
<laughs> Jakby ci to powiedzieć? <laughs> Jak sama mówisz, jest to nawiązanie do logiki matematycznej, gdzie są jedynki i zera, tak? A jak się nazywa taki system? Binarny. A Nemo jest jaki? Niebinarny. <laughs> I o tym jest ta pierdolona piosenka, że jest pomiędzy jedynką a zerem, czyli pomiędzy babą a chłopem. <laughs> I o tym jest ta piosenka.
Ta piosenka jest oczywistym, jawnym, jaskrawym manifestem zanegowania istnienia obiektywnej prawdy i obiektywnego fałszu, obiektywnego dobra i obiektywnego zła.
Nie, ona jest o negowaniu ról płciowych.
Cały ten tekst jest manifestacją tego, że osoba, która go śpiewa, nie uznaje żadnych konwenansów, nie uznaje żadnych zasad, nie uznaje, że istnieją jakiekolwiek normy.
No nie uznaję właśnie tego sztywnego podziału. O tym jest ta piosenka, że on właśnie złamał ten kod, ten jakby kod binarny, jest pomiędzy nimi.
Powiecie mi może, że przecież występował już na Eurowizji tegorocznej pewien piosenkarz, który wyraził to w sposób jeszcze bardziej otwarty. Być może wiecie, że reprezentant Finlandii, zdaje się, wystąpił z piosenką pod tytułem No Rules, czyli brak zasad, tak, y, żadnych zasad. Jego akurat występ na pewno będzie na długo zapamiętany, bo być może słyszeliście, że ym, właśnie on wystąpił zupełnie nago. Praca kamery oczywiście była taka, żeby za dużo nie pokazać, ale na scenie no chłop biegał po prostu bez majtek.
E, nie, jakby nie wystąpił nago. Na pierwszy rzut oka faktycznie można było mieć wrażenie, że jest bez gaci, bo jakby o to chodziło, żeby było takie wrażenie, ale no nie, on ma tam jakieś cieliste gacie. A praca kamery jest zrobiona tak specjalnie, żeby dawało właśnie takie wrażenie, że się go zasłania. Jakby o to tutaj chodziło.
Problem w tym, że tamta piosenka, No Rules, czyli ten brak zasad, mówiła o tym, że on odrzuca zasady, ale nie zanegował ich istnienia, nie zanegował tego, że one mają jakąś swoją rolę.
Ciekawa interpretacja, aczkolwiek jak dla mnie ten występ był po prostu zrobiony taki dla X D, <laughs> że wiecie, hehe, chłop se bez gaci lata po scenie i on właśnie neguje zasady Eurowizji, <laughs> no ale okej.
Tutaj, w przypadku Nemo, on robi coś znacznie gorszego niż tylko negacja zasad. On robi coś znacznie gorszego niż tylko odrzucenie tych, tych zasad. On treścią swojej piosenki przekazuje, że tylko porzucenie jakichkolwiek zasad, tylko porzucenie jakichkolwiek norm jest jedyną drogą do szczęścia. Śpiewa: odnalazłem swój raj. On otwarcie przekazuje, że to odrzucenie wszelkich, wszelkich zasad, odrzucenie istnienia dobra i zła, prawdy i fałszu przyniosło mu w życiu szczęście.
Okay. Nie, jemu przyniosło w życiu szczęście porzucenie norm płciowych, a nie dobra i zła. Somewhere between the O's and ones. That's where I found my kingdom come. Czyli właśnie on odnalazł szczęście pomiędzy tymi zerami i jedynkami. Jakby o to tutaj chodzi.
Słowa poszedłem do piekła i z powrotem, aby znaleźć swoją drogę, złamałem kod, znajdujące się w tej piosence, są świadectwem tego, że autor wybiera życie poza rzeczywistością.
Tak, no więc tytuł tego filmu brzmi Zwycięzca Eurowizji trafił do piekła, ponieważ w tekście jest zwrotka I went to hell and back, <laughs> czyli poszedłem do piekła i z powrotem. Ja myślę, że tutaj problem pewien z interpretacją tego tekstu jest taki, że oni nie umieją angielskiego. <laughs> Wyrażenie I went to hell and back to idiom, który oznacza to live through an extremely unpleasant, difficult or painful experience. <laughs> Czyli jakby przeżyć coś koszmarnego, coś totalnie po prostu okropnego, a nie pójść do piekła i z powrotem.
Znacie angielski.
Ale no ponownie wracamy do tego, że tekst piosenki trzeba tłumaczyć jeden do jeden i jak czegoś nie ma wytłumaczonego na tekstowo kropka p l, <laughs> no to to nie istnieje, tak?
Odrzuca ist- możliwość istnienia piekła. On uważa, że to piekło jest czymś niżej niż on sam, że on ma możliwość pójść do piekła i z niego wrócić.
Dokładnie tak. Dobra, ja już nie wiem, co tu w sumie mogę <laughs> więcej powiedzieć. Nie pozostaje mi chyba nic innego, jak czekać do kolejnej Eurowizji i na kolejne wymysły szatana. A tymczasem, nie wiem, idę sprawdzić, co się w piekle dzieje i, i wrócić z powrotem.